Eee, no, witam was. To ja, major Diegtiariow, prosto z zasmuconej i rozpłaczonej zony. Tu się zbiera na płacz tej zonie dzisiaj. Lada moment z nieba spadnie deszcz. Ja natomiast odziany w, w płaszcz snajpera zbliżam się do stacji, w której lubi, lubi się zbierać łobuzeria, ale dzisiaj nie widzę ja tam akurat nikogo moją prowizoryczną lornetką, a jak najbardziej zaawansowaną snajpereczką. Druga sprawa. Tutaj lubią biegać sobie <clears throat> pijawki, dlatego ja tam nie zejdę, dlatego że nie jestem w żaden sposób zabezpieczony. Tutaj mnie zawsze intrygowała ta, ta dziupla. Ja tylko zejdę i zobaczę, czy, czy jakiś stalker nie zostawił tam fantów. Dalej latareczko, latarki. Nie mam latarki. Jest niepotrzebna. Pusto. To jest dobre miejsce, żeby przeczekać noc, przeczekać deszcz. Nawet tak, tak jak powiedziałem, nawet się przespać. Dlatego, że do tego miejsca na dół nie jest łatwo zejść po cichu. Deptając po szczeblach drabiny można, yy, można zas- zasygnalizować bardzo łatwo temu, kto na dole przebywa, o swojej obecności, ponieważ te dźwięki tam bardzo ładnie, ładnie się roznoszą wewnątrz tego, no, no powiedzmy to, no wewnątrz tego bunkra. <clears throat> Strzały po prawej stronie.
Ale to jest blisko stacji Janów, dlatego nie panikujemy. Czy ja mam jakiś pistolet? Mam pistolet. Piękny pistolet. Czy to jest kol- kulega? Tak. To są kulegowie. Eee, godzina dziesiąta czterdzieści sześć. Ja idę na cementownię wzdłuż torów. Na miejscu może się okazać, że grasuje Giant. Ogon kota. Słyszałem, że na stacji Janów ktoś potrzebuje sznurówek, bo jakiś leniwy gnój nie pozamiatał po ostatnim deszczu kałuż wokół Janowa i tam kto wybiegał ze spluwą, od razu wdeptywał w kałużę i rozmaczał sobie te sznurówki. Ja znam patent. Jak wykonać sznurówki z kota ogona, ogona kota. <clears throat> Ja się tym zajmę dzisiaj wieczorem. Mam zamiar tak trochę wcześniej wrócić z powrotem do, do swojego, do swojego pokoju około godziny dwudziestej drugiej. Ja sobie tam zrobię czaj. Dzisiaj sobie wezmę, akurat wybiorę tako, taki lepszy gatunek herbatki. Założę nogę na nogę i po prostu zrobię z ogona kota, wychodzą cztery sznurówki. To, co trzeba zrobić, to wyodrębnić z takiego ogona cztery ścięgna mięśni, nie zniszcząc przy tym samej sierści z włosiem. I zostawia się te ścięgna na dwie noce, na, na to, żeby się ususzyły, a później sierścią ten ścięgna się zwyczajnie oplata, zaciśnia się pętelki i są sznurówki. Czy ty źle spałeś dzisiaj, bo chodzisz, jakbyś miał kija, nie powiem gdzie.
To są moi. Ja nie będę strzelał, bo ja... Ja mogę jedynie oddać strzał ostrzegawczy, ale to działa tak, że na strzał ostrzegawczy każdy reaguje tak samo. To znaczy bez zastanowienia strzela w kierunku tego, który ten znak ostrzegawczy oddał. Jeżeli ktoś by strzelił, zwłaszcza w moim kierunku, gdzieś w piach, zrobiłbym to samo. Ja dołączę do nich, bo ja podejrzewam, że raz, że jest mi smutno tak samemu łazić, a przecież to był mój cel podróży, ta cementownia, a dzień długi, trzydzieści dziewięć pocisków. Ja sobie poszczelam z góry. Chłopacy, cześć, chłopacy. Czego tu szukacie? Czy, czy wy nie macie czasami zamiaru zejść? <clears throat> Zejść, ja bym wam coś pokazał. Zejść do, do środka, do tego budynku. Tam są... Stary, słuchaj.
Что скажешь, брат?
Co najmniej dwa artefakty, stary. O, czekaj, dobra, spoko. Tylko mnie nie zepchaj któryś. Gdzie strzelacie? Te nutrie tutaj chyba wbiegną. Zobaczcie. Widzicie? Teraz już się z nikim nie dogadam w tej burzy.
Ты покойник!
Bo jest za głośno.
Прикрой, я пошел!
No. <clears throat> Paszą, paszą bąd. Nie bójcie się, przecież ja mam snajpę, jakby co. Ej, no chodźcie tu do góry. Ogon kota, cztery sznurówki razem osiem. Ja się przejdę za nimi. Osiem sznurówek nie starczy. Ale ja nie chcę, żeby mi... O, są. Ja sobie jeszcze tutaj wezmę. Nie wiem, mam nadzieję, że tutaj się ogony zachowały.
To nie jest przyjemna robota. Obdzierać takie zwierzę, z którego aż wycieka chemia. Przejdę się z wami, chłopacy, chłopacy. Przejdę się z wami, jest mega smutno. Co to, to, to? Zbój? Nie, to jest kolega. Oni się chyba niepotrzebnie tymi dzikami przejmują. Za bardzo sobie biorą obecność dzika do serca, a przecież to jest, kurde, zwyczajny, ociężały taran, który... Chodźcie do góry z tym. Chodźcie, chłopacy. Ja mam do was mały romansik. Wiem, jak się dorobić w zonie, chłopacy. Starczy znaleźć dobry artefakt i wybrać się do zatonu, do handlarza i go tam nie tyle zostawić, po prostu dać, po prostu położyć na ladę, wziąć szmal, ale to, co trzeba zrobić w zatonie, chłopacy, to umówić się z handlarzem na konkretny artefakt, wam powiem.
Че-то не прет меня нынче погода.
Jeżeli akurat takiego macie, sprzedajecie w podwójnej, a nawet w potrójnej cenie.
Подозрительная она какая.
To jest specjalne zamówienie. Na takie specjalne zamówienia warto, yy, warto się za, warto się za, za, zaopatrywać. <clears throat> Chodźcie, chłopacy, chodźcie, bo jest taka pogoda, że łazić gdzieś zmoczonemu jest bez sensu, a chętnie sobie nogi tutaj rozprostuję. Poobserwuję okolice z wami. Jakby co, snajpereczka w pogotowiu. No i zostawili mnie tutaj. No nie uproszę się, nie uproszę się, a oni kurczę widzą, że jest snajperka, to rozumiem. Rozumiem. Wszystko jasne. No masz fach w ręku, ci powiem, stary. Po koledze nie sprawdzisz, nie? Czy dobrze się zajął cielskiem. Wracacie tu, czy nie wracacie?
Idę z wami, nie będę w tym deszczu. Nie mam ochoty dzisiaj samemu. Dzisiaj się dołączę do grupki jakiejś. Już się dołączyłem, ale będę za nimi łaził. Nie chcę za bardzo gadać. <clears throat> Ale kto by w deszczu chciał? Miał werwę i entuzjazm, entuzjazm. Podejrzewam, że wracają na stację. Ja pój- Okej, wymieniają się chyba. Ja podejrzewam, że tu są obstawiane stanowiska. Nie patrz na glitcha. Wstyd. I się właśnie drużyny wymieniają.
Убирай волыгу к черту.
Panie Pietro, gdzie pan idziesz? O, do cementowni. Zarąbisty punkt obserwacyjny. Widzisz dosłownie wszystko jak na dłoni, a do tego nikt cię nie podkradnie.